Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na nowy sezon, siódmy sezon w Diablo 4, sezon Wiedźm. Włączyłem grę, dzisiaj startuje sezon, taki ekran mnie przywitał, sezon Wiedźm już dostępny. Sprzymierz się z Sabatem, opanuj potężną magię i zapoluj na potwornych zgniłogłowych. Zawładnij mocą okultyzmu, zdobywaj i ulepszaj nowe moce czarostwa za zabijanie nikczemnych zgniłogłowych i ukończenie szeptów. Do tego wytwarzaj potężne klejnoty okultyzmu, aby jeszcze bardziej wzmocnić swoje moce. Znajdź zaginione głowy. Głowy wiszące niegdyś na drzewie szeptów nagle zniknęły. Pomóż Sabatowi odnaleźć te zaginione głowy, by poznać tajniki czarostwa. Zapoluj na zgniłogłowych. Ukończ nowe szepty w strefach polowania na głowy, aby wywabić z kryjówki zgniłogłowych bossów. Odbierz nowe starożytne skrytki od drzewa szeptów. Zajrzyj do zbrojowni. Z łatwością zmieniaj konfigurację w każdym większym mieście przy użyciu zbrojowni. Dzięki tej nowej funkcji możesz też przełączać umiejętności, mistrzostwo, runy i inne elementy rynsztunku. No na pewno sobie tą zbrojownię oblukamy, obejrzymy i jeżeli okaże się przydatna, będę też z niej korzystał. Tworzymy nową postać. Tak jak wcześniej mówiłem, na tym sezonie będę grał nekromantą. Nekromanta. Nekromanci wskrzeszają potężne armie nieumarłych, które dla nich walczą i władają magią kości, cienia i krwi. Styl gry Armia Nieumarłych. Przywołuj golemy, szkieletowych wojowników, magów lub kapłanów. Ciało i krew. Używaj magii kości, krwi i ciemności. Możesz zmieniać zwłoki wrogów w broń. Klątwy. Nekromanci nakładają na wrogów klątwy, by ukarać ich różnymi przypadłościami. My w tym sezonie będziemy grali pod włócznie z kości i pod krew prawdopodobnie, lub pod ciemność. Zobaczymy, będzie to zależało od tego, jakie unikatowe przedmioty będą mi lecieć i jakie w nich będą moce specjalne. Tworzymy sobie nekromantę. Będzie to mężczyzna. Musi być biały ten nekromanta jak śmierć. Wariant twarzy zobaczymy. Niech będzie ten. Tu zostawiamy bez zmian.
Niech będzie to. Biżuteria. W sumie i tak jej nie widać, bo mam dłuższe włosy. Wzory niech zostaną domyślne. No i to będzie postać sezonowa. Jak go nazwiemy, tego naszego nekromantę? Po prostu. Zaczynamy od trudnego poziomu. Nie będę na normalnym zaczynał. Zacznę walkę od trudnego poziomu. Trudny, piekło się przebudziło dla doświadczonych graczy. Informacje o poziomie. Za zabicie potworów otrzymujesz 75% więcej doświadczenia. Potwory zostawiają 75% więcej złota. Potwierdzamy i logujemy się na sezon Wiedźm w Diablo 4 z dodatkiem Vessel of Hatred. Z tego sezonu na pewno zrobię kilka streamów, więc zapraszam wszystkich chętnych, zainteresowanych oglądaniem i grających w Diablo 4 na moje streamy. Ja Wam dziękuję. To był taki wstępniak na początek. Widzimy się już niedługo na streamie z Diablo 4. Dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.